Witam Cię serdecznie, trzydziesty szósty dzień cyklu sto dni do zmiany działającej mamy. Bądź silna, bądź obecna, bądź spokojna, bądź zdecydowana. Niech taka Twoja siła będzie naokoło Ciebie. To jest związane z tym, że też masz zupełnie inną postawę, czujesz się pewna siebie, natomiast absolutnie niezarozumiała. Jesteś otwarta na drugiego człowieka. Jeżeli kogoś słuchasz, to nie przerywasz. Wtedy ktoś chętnie się zwróci o radę do ciebie. Jeżeli się z kimś witasz, uściśnij mocno dłoń, to też jest ważne. Bądź uśmiechnięta. Uśmiech zaczyna się w twojej głowie, więc jeżeli jest tam coś do uporządkowania, to warto to zrobić. Pamiętaj też o tym, że twoje oczy mają twój własny osobisty blask i tak jak się mówi, że oczy są zwierciadłem duszy, to wszystko, co jest w tobie, jest na zewnątrz. Oczywiście zdarzają się chwile smutku, zdarzają się chwile, kiedy nie jesteśmy nawet w stanie wykrzesać nic więcej niż jeden mały uśmiech. Natomiast to i tak przeminie. Pracuj nad tym, żeby być po prostu osobą optymistyczną. Ważne też jest to, żebyś uświadomiła sobie, że jesteś tego rodzaju człowiekiem, że jak wchodzisz do pomieszczenia, to po prostu wszystko świeci, tak? To jest z przysłowia, mianowicie ludzie dzielą się na dwie kategorie. Jedna kategoria ludzi to tacy, którzy jak wchodzą do pomieszczenia, to światło gaśnie, a drudzy to tacy, którzy wchodząc do pomieszczenia sprawiają, że światło zaczyna świecić. Wybór należy zawsze do ciebie, jakim chcesz być człowiekiem. I pamiętaj też, że to, co dostajesz w życiu, jest wynikiem twojej postawy, wynikiem twojej wytrwałości, twoich wartości. I mimo że wydaje ci się, że masz pod górę, prawda jest taka, że w życiu otrzymasz to, czego oczekujesz, jeżeli po prostu zbudujesz siebie. Przynajmniej tak mi się wydaje, ale mogę się mylić. Takie jest moje przesłanie na dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Buduj siebie, bądź silna, mocna, obecna. Takie jest twoje zadanie dla twoich dzieci. Jeżeli będą obserwować się codziennie, każdego dnia, taką właśnie mamę, same staną się silnymi osobami. Powodzenia.